E Z Sketch. Jest to narzędzie przydatne podczas konturowania wyraźnie odznaczających się struktur, takich jak pęcherz z kontrastem. Automat sam konturuje strukturę o zbliżonej gęstości. Najpierw tworzymy strukturę i wybieramy narzędzie. Zaczynamy od zaznaczenia wnętrza struktury lewym przyciskiem myszy. Robimy to przynajmniej w dwóch płaszczyznach. Następnie zaznaczamy, gdzie narząd się kończy, trzymając wciśnięty klawisz Shift. To również robimy na kilku płaszczyznach. Gdy zaznaczymy obie te strefy, najpierw wybieramy Execute, dopiero potem odklikujemy narzędzie E Z Sketch.